To co? Pakujemy sprzęt i lecimy. A jedziemy na największe targi e-commerce w tej części Europy. Setki wystawców, tysiące odwiedzających i dziesiątki genialnych prelekcji. A jedziemy dzień wcześniej, ponieważ dzisiaj jeszcze organizujemy wieczorek dla ludzi z branży, także będziecie mieli okazję zobaczyć, jak ten biznes wygląda troszkę od środka. Nie przedłużam już i widzimy się na miejscu. Na razie. Dobrze, udało się dojechać na miejsce w troszkę takich nietypowych warunkach, bo przed samą knajpą, ale już nie będę nagrywał w środku, ponieważ tam jest strasznie głośno. Dzisiaj pokażę wam delikatne przybytki z samej imprezy, a jutro będzie pełna relacja z samych targów. Więc miłej zabawy, do zobaczenia i mam nadzieję, że wszyscy dotrwamy do dnia jutrzejszego. Na razie. Dobrze, dotarliśmy na miejsce, jesteśmy już na terenie targów. Zostało pół godziny do, starta, do startu, do otwarcia bramek. No i powoli wszyscy już tak szlifują stoiska. Od dziesiątej zaczną się zbierać ludzie i zacznie się ten ruch. Przypominam, że w sumie na tych targach zazwyczaj jest powyżej pięciu tysięcy osób. Także jest sporo odwiedzających, sporo osób do rozmów, a u nas wygląda to mniej więcej tak. Tylko troszkę wam pokażę, jak wygląda stoisko. O, jest i nasz Dawid kochany, jest i Kacper. Dzień dobry, dzień dobry.
Wszystkim. Zobaczcie, trwają przygotowania do targów e-handlu dwa tysiące dwudziesty trzeci, edycja kwietniowa.
Już można powiedzieć, że kończymy, nie? Już z, z przygotowaniami, już, już finish.
Tak, tak, ogólnie finalizujemy przygotowania, jest to generalnie poranek, za godzinę startują targi, będą chodzili tutaj ludzie i oglądali stoisko, będą mogli sobie z nami porozmawiać. Tam zobaczcie, taka ciekawostka, behind the scenes, Artur Piker tutaj właśnie z cyberfolks robi sesję nam ostatnią e, na stronę internetową, żeby nasze buźki się jeszcze fajniej prezentowały.
Tak jest.
Zdjęcie, ono nie jest wygenerowane A I, to jest Konrad. Konrad tam stoi. Pomachaj, Konrad, do Państwa, tak.
Cześć, e, jestem Kacper Skoczylas z cyberfolks. Mamy dzisiaj naprawdę wyjątkowy dzień dla naszej firmy. Podczas tegorocznych targów e-handlu swoją premierę, a dokładnie wyjście z wersji beta ma nasz nowy produkt Stores by cyberfolks, czyli narzędzie do szybkiego uruchamiania sklepów internetowych. Dzisiaj na stoisku możecie między innymi porozmawiać z naszymi ekspertami, porozmawiać e, z nami właśnie, żeby dowiedzieć się, jak szybko można uruchomić swój sklep internetowy, jakie to jest proste, jakie integracje można zrobić, co jest ważne, żeby tą pierwszą sprzedaż e, mieć i poczuć, że ten pomysł na biznes, który macie, jest super pomysłem zwalidowanym przez prawdziwych klientów, którzy chcą za niego zapłacić.
My jako Samba A I przyjechaliśmy właśnie z modelem silnika analitycznego, no używanego przy, e, właściwie do e, automatyzacji marketingu również, głównie, a właściwie tak, głównie dla sklepów internetowych. U większych klientów będzie działało dużo, dużo lepiej niż u mniejszych. Oczywiście przy tych mniejszych tak samo. Wiadomo, jako że to jest ten silnik analityczny, wszystko zależy od tego, jak dużą bazą klientów, jak dużą bazą danych tak naprawdę zasilimy cały system. Ale tak, dla tych mniejszych klientów również będzie działać to dobrze, tylko wiadomo, wszystko jest kwestią, kwestią skali. Super, dzięki wielkie.
Cześć, Kacper z tej strony, reprezentuję Shopwara w Polsce i e, chciałem Was zachęcić do korzystania z naszej platformy. To jest, myślę, ciekawy rok dla Shopwara, bo wprowadzamy bardzo dużo rozwiązań związanych ze sztuczną inteligencją. E, pierwszą funkcję już wypuściliśmy, to jest e, generowanie opisu produktów, natomiast e, w najbliższym czasie, to znaczy w przeciągu miesiąca lub dwóch, powinny dojść kolejne trzy cztery funkcje e, i ogólnie w tym roku ma powstać ich dwanaście. Także będzie to zdecydowanie bardzo ciekawy moment, żeby dołączyć do e, naszej platformy. Powiedzmy średni, duży biznes e, i ogólnie rzecz biorąc mamy wersję darmową, open source'ową, jeżeli ktoś e, nie chce wydawać na licencję, natomiast mamy też trzy wersje płatne e, i raczej są dedykowane właśnie dla takich średnich, dużych klientów.
Cześć, jestem Mateusz z Wygodnych Zwrotów i jesteśmy tutaj na targach, żeby ułatwić tą kwestię dla sklepów internetowych, ale uczynić ją też wygodną dla klientów. Przygotowujemy proste rozwiązanie, które ma za zadanie usprawnić ten proces. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszamy na nasze stoisko.
PrestaShop, największa otwarta platforma, którą mamy dostępną w Polsce, ponad dwadzieścia pięć tysięcy aktywnych sklepów. W tym momencie, w dniu, w którym jesteśmy na targach, jest dostępna wersja ósma PrestaShop. Nie jest to rewolucja w stosunku do poprzedniej wersji, natomiast jest to ewolucja. Jeszcze szybsza, jeszcze stabilniejsza. Dla kogo celuje PrestaShop? Myślę, że w troszeczkę większych merchantów. Natomiast jeżeli macie mniejszy sklep, na pewno poradzicie sobie, jeżeli chodzi o konfigurację i rozpoczęcie waszej przygody w e-commerce.
Cześć, Mirek Draps, Empik Marketplace. Zapraszamy wszystkich sprzedawców. Pamiętajcie, że Empik to nie tylko książka, muzyka, film, ale też elektronika, zabawka, dom i ogród, sport i wiele innych kategorii. Staramy być się inspiracją dla naszych klientów, którzy bardzo często przychodzą po nas do, po prezenty. Jeśli masz takie produkty, to bardzo zapraszamy. Na pewno zrobimy razem dobry biznes. Zapraszamy wszystkich sprzedawców, wszystko jedno, czy masz sto tysięcy produktów, czy pięć produktów. Stawiamy też na tych małych, którzy mają produkty e, rękodzie- rękodzieła, więc zapraszamy absolutnie każdego.
Cześć, tu Natalia z TrustMate. Przyjechaliśmy z najlepszym systemem na świecie do zbierania opinii. Każdy przed zakupem czyta opinie o firmie, o produktach, a nasz system jest w stanie zdobyć opinie bardziej rozbudowane, z wartościową treścią, dzięki czemu sklepy pozycjonują się wyżej, bardziej wartościowe, rozbudowane i to dosłownie w kilka sekund. Klienci nie muszą poświęcać dużo czasu, ponieważ jesteśmy jedynym systemem na świecie, który ma coś takiego jak podpowiedzi do opinii. TrustMate to opinie, które zmieniają wszystko.
Cześć, nazywam się Diana Drobniak-Szczerba i na co dzień pracuję jako marketing manager w firmie Atomstore. Atomstore jest to platforma e-commerce dla sklepów internetowych B dwa C, B dwa B. Każdy sprzedawca lub osoba, która chce zacząć swoją, swój biznes w internecie, Na e-handlu może otworzyć sklep internetowy na naszej platformie i cieszyć się super funkcjonalnościami w dobrej cenie. Atom Store jest skierowany przede wszystkim do sprzedawców średnich, dużych, enterprise'owych. To zdecydowanie rozwiązanie, które spełni ich potrzeby, oczekiwania, no i też wystarczy im technologicznie na wiele, wiele lat.
Cześć, Sławek Wawrzyniak, Idea Commerce. Witamy Was na targach e-handlu. Dziś przyjechaliśmy ze specjalną ofertą dla klientów i dla nowych klientów. Chcemy się z Wami poznać, chcemy pokazać Wam nasze produkty. Możecie z nami porozmawiać o systemach E R P, automatyzacjach, sklepach internetowych, logistyce, know-how i wszystkim, co jest związane z rynkiem e-commerce. Czy coś nowego? Tak, nowa strategia, nowe produkty, nowe rynki i po więcej zapraszam do nas na stoisko lub w wiadomościach mailowych.
O, dobrze, moi drodzy. Tam jest tak głośno, że musiałem wyjść na chwilę na zewnątrz. Po prostu i spróbować tutaj nagrać jakieś podsumowanie. Ogólnie targi spore, bardzo dużo ludzi do godziny tam piętnastej, bo teraz jest już prawie że piętnasta, więc jesteśmy na końcówce. Bardzo fajnych kilka wykładów, na przykład Artura Pajkerta o sztucznej inteligencji. Gdzieś tam pojawiłem się na chwilkę, także, także bardzo miło. Ale też z drugiej strony dziwnie niektórzy yy, reagowali, jakby byli za karę na tych targach, poważnie. Połowa wystawców po prostu super, chcę z tobą rozmawiać, jakby lecimy, wspólnie się bawimy, szczególnie ekipy, z którymi gdzieś tam się znamy, fajnie sobie można pogadać. Wielu spotkaliśmy i klientów, i partnerów, i wystawców, a z drugiej strony są takie ekipy, które po prostu siedzą na stoisku i za karę, weź przyjdź, weź powiedz. Pomysł na ten materiał był troszkę inny i oczywiście nie wypalił tak idealnie, jak planowałem, przez dużą ilość pracy, która była w trakcie. No, chciałem oczywiście dwa razy więcej nagrać, ale mam nadzieję, że kilka ciekawych rzeczy będę miał. Kilka ciekawych wystawców na pewno złapałem. I przepraszam was na miejsce, dosłownie nagrywam z bagażnika w samochodzie. To jest jedyne miejsce, gdzie jest cicho, nie ma wiatru i mogę do was mówić bez problemu. I bo w środku jest tak głośno, że nic naprawdę nie słychać. Bardzo obawiam się o materiał. Mimo że mikrofon e, był, próbował zrobić z tym materiałem wszystko, co się da, to jednak e, mam wrażenie, że nie podołał. Zobaczymy już na postprodukcji później. Ogólnie cały ten materiał jest troszkę eksperymentem, ponieważ pierwszy raz robię na ten kanał materiał vlogowy, który nie ma stricte jakiegoś scenariusza, bullet pointów, po prostu lecimy na żywioł.
Wiedzieliśmy, że będzie impreza, wiedzieliśmy, że będziemy na targach, wiedzieliśmy mniej więcej, co będzie się działo i taki mniej więcej plan miałem w głowie, ale wszystko leci na spontana, dlatego mam nadzieję, że taka forma luźniejsza nie będzie specjalnym blokerem do oglądania i jest to w miarę znośne i może coś wniesie do tego, jeżeli ktoś nie miał okazji być, albo miał za daleko, albo nie zdążył pojechać na targi. Mam wrażenie, że te najciekawsze stanowiska starałem się pokazać i pokazać mniej więcej vibe, jaki tutaj panuje na tych targach branżowych, bo też wbrew pozorom bardzo dużo odwiedzających to nie tylko klienci, ale też ludzie związani pochodnie z branżą, którzy niekoniecznie się wystawiają, ale też oczywiście jadą na targi, co jest w sumie naturalnym krokiem. Dobrze, kończę już gadać, nie wiem w sumie, ile ten materiał wyjdzie, mam nadzieję, że nie będzie za długi, mam nadzieję, że przyjemnie Wam się oglądało, klasycznie, partnerzy, bluza, SellIntegro, wiadomo. I do zobaczenia w następnym materiale, który też będzie wyjazdowy, ponieważ zbliżają się święta i nie będzie mnie w studiu. Trzymajcie się.